Sukienki są krótkie, przyciągają wzrok nowych modelek. Szkoła publiczna. Początek lat 20. drugiego stulecia. Piękny kapelusz.
Bardzo miła uroczystość, ponieważ będziemy wręczać nagrody prezydenta miasta. Nagrody za osiągnięcia dydaktyczno-wychowawczo-opiekuńcze oraz nagrody za pozyskiwanie środków unijnych. 60 nauczycieli otrzyma nagrodę prezydenta pierwszego i drugiego stopnia i 59 nauczycieli otrzyma również nagrodę prezydenta za pozyskiwanie środków unijnych. Oprócz tego wczoraj odbył się również ten dzień Edukacji Narodowej w Lubuskim Kuratorium Oświaty w Gorzowie, gdzie wręczone były nagrody ministra i kuratora oświaty.
Pani Bogusława Matysiak, Miejskie Przedszkole nr 6.
Zawsze te środki będą za małe, bo chcielibyśmy rzeczywiście uhonorować nauczycieli za ich pracę przez cały rok, nie tylko w tym jednym dniu, kiedy jest Dzień Nauczyciela, Dzień Edukacji Narodowej. I też to robimy. Także dzisiejsze nagrody to jedne z nagród, które przyznajemy podczas całego roku szkolnego, bo dużo się mówi o etosie nauczyciela, natomiast to nauczyciele najlepiej wiedzą, że ta codzienna praca przynosi im ogromną satysfakcję i ta satysfakcja ma różne oblicza. Natomiast każdy w tej satysfakcji znajduje samego siebie i to spełnienie, jakie daje zawód nauczyciela. Mówię to z pełną świadomością, bo sama też jestem nauczycielką.